Witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem o klasie C społeczno-prawnej. Klasa C społeczno-prawna, jak sama nazwa mówi, zapraszamy do niej wszystkich tych, którzy są zainteresowani właśnie nauką o społeczeństwie, WOS-em i językiem polskim, bo tutaj przedmiotem wiodącym jest język polski. Języka polskiego w tej klasie będzie uczyła pani Ewa Łucyszyn-Pająk. To jest pani, która od wielu lat uczy w tej klasie, która wypracowała sobie metody sprawdzające się, no, myślę, że bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Nauczycielem drugim takim właśnie bardzo, bardzo ważnym w tej klasie jest pan Marcin Wietrzniak i on będzie uczył historii oraz WOS-u. Kogo zachęcam do przyjścia do tej klasy, do wyboru tej klasy? To jest klasa humanistyczna. Jeżeli myślicie o prawie, a będą tutaj elementy prawa, bo zaplanowaliśmy godziny z tego przedmiotu, który będzie prowadził pan dr Piotr Zamerski, prawnik. Jeżeli myślicie o horyzontach, o poznawaniu trochę kultury, o wyjazdach, o Parlamencie Europejskim, to to jest klasa z pewnością dla Was. Na pewno na drugim miejscu jest w tej klasie matematyka, co nie znaczy, że tej matematyki tutaj nie będziecie się uczyć. Do tej klasy zachęcam szczególnie tych, którzy mają horyzonty humanistyczne. Dziękuję.